Ubisoft w końcu pokazał Animus Huba, którego możecie znać również pod nazwą Assassin's Creed Infinity. Powiem wam dzisiaj, czym to jest i dlaczego śmierdzi mi to na kilometr. Pogadamy sobie o grze Exoborne, która na pierwszych gameplayach wygląda całkiem sympatycznie i może z tego być coś naprawdę ciekawego. Szef działu Warner Bros. Games odchodzi po sukcesie Suicide Squad Kill the Justice League. No i okazuje się, że komputery dominują nad konsolami. Subskrybujcie kanał, żeby niczego nie przegapić. Jest nas już tyle, za co serdecznie dziękuję. A my tymczasem zaczynamy. Przedwczoraj pojawiły się pierwsze wrażenia różnych recenzentów, różnych dziennikarzy, różnych content creatorów z najnowszego, nadchodzącego Assassin's Creed Shadows. Ja tak sobie to oglądałem i szczerze powiedziawszy, no ten Assassin wygląda po prostu jak Assassin. Nie ma tam nic szczególnego. Jeżeli chodzi o parkour, no to spodziewałem się w sumie czegoś więcej. Ubisoft opisywał, że ma być względem parkouru jakaś, może nie rewolucja, ale taka ewolucja. Te gameplaye trailerowe, które oni pokazywali, rzeczywiście ukazywały, że ten parkour będzie dużo taki płynniejszy, będzie dużo bardziej smooth. Jak oglądałem te nowe gameplaye, no to wychodzi na to, że ten parkour to właściwie będzie to samo, co było w Valhalla, w Odysseyu, a wcześniej w Originsie, tylko że teraz Naoe będzie robiła jakieś animacje z dupy, szczerze powiedziawszy. One nie wyglądają same w sobie tak źle, tylko problemem jest tutaj to, że cały parkour wygląda jak z poprzednich gier, a na końcu Naoe wali jakiś piruet i to ma być ta rewolucja? No niestety nie. Zobaczymy, jak to będzie finalnie w grze. Całościowo, no średniawka, nie? Wygląda to jak kolejny Assassin. Nie widzę tutaj niczego takiego specjalnie szczególnego, ale jedną z ważniejszych rzeczy miał być Assassin's Creed Infinity, którego później przemianowano na Animus Huba. Przez lata dowiadywaliśmy się, czym to ma być. To miało być jakiś lobby, jakiś hub właśnie, który łączy poszczególne części gier. Ma on sprawić, że łatwiej nam będzie chronologicznie ustawić sobie wydarzenia w tym lore. No i tak się składa, że go zobaczyliśmy. No i co on nam oferuje? Tak on wygląda. Po lewej stronie możecie zauważyć poszczególne gry i czasy, w jakich te gry się dzieją. Mamy Shadowsa, mamy Odysseya, mamy Originsa, mamy Valhalla. Po kliknięciu w daną grę, która tutaj nazywa się Wspomnienia, będzie nam się ona po prostu odpalała. Będzie tam też kilka lorowych informacji, jakieś opisy, jakieś przypomnienia fabuł, ale będzie też coś, co się nazywa Battle Pass. Wszyscy się cieszymy. Co prawda ma być on darmowy, ale i tak. Mamy tutaj cztery foldery, mamy wspomnienia, projekty, exchange, vaulty. W projektach znajduje się głównie Battle Pass, ale również wszystkie itemki, które możemy zdobywać za wykonywanie poszczególnych misji. Będą to zapewne takie powtarzalne misje, jak mieliśmy w poprzednich grach, czyli idź zabij trzech ziomeczków, tam idź zabij pięciu ziomeczków, ukradnij coś. Wracając dostajemy trochę hajsu lub jakiś specjalny itemek. I te zadania odnawiają się codziennie, są to takie przyciągacze, no nie? Takie coś jak macie w grach mobilnych, więc to totalnie zalatuje mi jakąś grą usługą, jakąś mobilką. To są rzeczy, które mają być na premierę. Tu jest dla Naoe, a to jest dla Yasuke. Po odpaleniu pojawia nam się Battle Pass i jak to w Battle Passach jest, co level dostajemy jakiś itemek, jakąś walutę, aż w końcu dojdziemy do głównej nagrody, czyli tej oto zbroi. Exchange to jest, że za walutę będziemy mogli kupować sobie po raz kolejny jakieś tam itemki do gry, lepsze bądź gorsze. No i to jest w zasadzie tyle. Szczerze, strasznie jest to chujowe. Te mechaniki pojawiały się również w poprzednich grach, były one porozrzucane po mapie i na przykład wymieniać mogliśmy się za walutę z jakimś NPC-em, który się gdzieś znajdował, no nie? Ale prawdę mówiąc, nie potrzebowałem czegoś takiego. Nie dość, że Animus Hub to będzie tylko i wyłącznie dodatkowa rzecz do przeklikania, żeby wejść do gry. Dwa, mamy Battle Passa i wszystkie te itemki, te nagrody za wyzwania, które właściwie Ani trochę nie wpisują się w świat gry, nie dość, że designowo nie są w ogóle do niego przystosowane i nie są wpisane w żaden sposób w świat gry. To są wyzwania off-topowe, to są takie wyzwania, jak macie na przykład RP w GTA, no to macie IC i OC, to są nagrody OC, to w żaden sposób nie łączy się z fabułą gry. Tutaj nie mamy czegoś takiego, że chociażby jak w Kingdom Come znajdziemy jakiś miecz, to wiemy, że on jest od jakiegoś NPC-ta, to wiemy, że ten miecz jest ustanowiony w tym świecie gry, to jest miecz jakiegoś mistrza, bla bla bla, coś takiego. A tutaj dostajemy jakiś pomalowany mieczyk, który zdobyliśmy za wirtualne punkciki, które zdobyliśmy sobie w gierce. To jest sprzeczne według mnie z imersją i to są mechaniki, które powinny wylecieć z tej gry. Nie wiem właściwie, po co oni to zachowują. Jeżeli chcą jakoś przyciągnąć graczy na dłużej do gry single player, no to nie wiem, może jakieś DLC-ki fabularne, może ich więcej zróbcie, może jakieś misje, ale to wygląda jak najtańszy sposób na przyciągnięcie graczy i to jeszcze trochę nieudolnie. No bo komu normalnemu będzie chciało się zbierać dodatkowe punkciki do Battle Passa w Assassin's Creed Shadows w momencie, kiedy mamy otwarty świat, w którym możemy znajdować te itemki w grze? Nie rozumiem tego. Ja tego nie rozumiem. Ja nie wiem, jak te mechaniki przetrwały od 2016 roku i nadal w grze w 2025 roku będą zaimplementowane. Robią ten launcher jak jakieś Call of Duty. Ubisoft powinien skupić się po prostu na zrobieniu dobrej gry single player, bez elementów charakterystycznych dla gier multiplayer z Battle Passem. Zróbcie grę na 100 godzin i po tych 100 godzinach niech ludzie sobie ją odstawią, bo to są właśnie gry single player. One nie mają trwać w nieskończoność. Gracze nie mają się w nie zagrywać codziennie i robić jakichś tygodniowych zadań tylko po to, żeby odblokować sobie dodatkową katanę w grze, którą już i tak przeszli. Po cholerę im to jest. To się jakby tak logicznie trochę nie zgrywa. Na Battle.necie dla Polaków pojawiły się spore zmiany, ponieważ już mniej więcej rok temu mówiło się o tym, że mają tam wprowadzić polską walutę i w końcu będzie można kupować różne itemki, różne gry za złotówki, ale zdecydowali, że będą wprowadzać to teraz. I w tym momencie, jeżeli wejdziecie sobie na Battle.neta, będziecie mogli kupić grę za złotówki. Tylko najlepsze jest to, że przelicznik jest taki, że to wychodzi nawet gorzej, niż było wcześniej. Blizzard opiera się na kursie 1 euro równa się 4,30 złotego, co jest wyższą ceną za złotówkę o jakieś, nie wiem, mniej więcej 10 groszy. To wiadomo, że to jest ruchoma, że to jest, to się waha, no nie, ta cena, ale mniej więcej 10 groszy. Więc jeżeli Diablo kosztowało wcześniej 50 euro, to wychodziło za nie 210 zł, a teraz wyjdzie 215. Idziemy dalej. Warner Bros. Games po swoim Harrym Potterze wypuściło dwie bardzo nieudane gry z uniwersum DC. Pierwszą było Gotham Knights, które nie dość, że było słabo zoptymalizowane, to generalnie gameplayowo wyglądało jak regres. Potem wypuścili Kill the Justice League, Suicide Squad, który okazał się nieudaną grą usługą, w którą praktycznie nikt nie grał. Niedawno pojawił się ostatni sezon i gra nie będzie dłużej rozwijana. A teraz trafiła do nas informacja, że David Haddad, czyli szef działu gier w Warner Brosie, zdecydował się opuścić stanowisko. Warner Bros. Games, prócz Harry'ego Pottera, to ostatnio za bardzo sukcesów nie odnosiło. David Haddad pełnił tą funkcję od 12 lat. No i na koniec dostał masę komplementów od swojego współpracownika i ten współpracownik powiedział też, że odchodzi dopiero teraz, ponieważ jest to spokojniejszy moment w oknie wydawniczym. Idziemy dalej. Exoborne to całkiem ciekawie wyglądająca, zapowiedziana na 2025 rok, multiplayerowa gra akcji TPP typu Extraction Shooter. Uniwersum przedstawia apokaliptyczną wersję Stanów Zjednoczonych, no i my jako ten poszukiwacz skarbów próbujemy zdobyć cenne zasoby, nachapać się ile możemy, a potem uciec z mapy. Na mapie pojawiają się przeciwnicy, pojawiają się boty oraz dużym zagrożeniem mają być warunki pogodowe, głównie tornada. Gierka wygląda trochę jak Anthem, mamy tam egzoszkielety, które pozwalają nam Lepiej się poruszać. Mamy kilka ciekawych ujęć, mamy jakieś walki, mamy w pewnym momencie fatalną optymalizację. W najnowszym materiale twórcy przybliżyli poszczególne mechaniki, głównie skupiając się na warunkach atmosferycznych i mówili, że na przykład jak pada deszcz, to trudniej będzie korzystać z glidera, jeżeli jest tornado, to możecie wpierdzielić i zjeść. I ja liczę, że w końcu pojawi się jakiś dobry extraction shooter, który zdetronizuje, albo przynajmniej zrobi jakąś konkurencję dla Escape from Tarkov, żeby twórcy się chociaż trochę starali. Ostatnio popularne było Darker Darker, ale mimo wszystko to jest bardziej fantasy, a nie pistolety, kałachy i strzelby. Wiecie, o co chodzi. Przez ostatnie lata rozwój gier na PC gwałtownie wzrósł. W sieci pojawiły się wyniki z badania GDC i okazuje się, że 80% deweloperów tworzy obecnie gry na PC, czyli ponad dwukrotnie więcej niż w przypadku gier na PlayStation 5 lub Xboxy. To pokazuje, że najwięcej graczy gra obecnie na komputerach osobistych. I ta informacja wydaje się jeszcze ciekawsza, jeżeli zobaczymy sobie na to samo badanie, tylko że z zeszłego roku, ponieważ wyniki na podobnej grupie badawczej wyniosły wtedy 66%. Już w zeszłym roku komputery były nazywane dominującą platformą, a teraz ta przewaga nad konsolami jeszcze się powiększyła. Jeżeli chodzi o inne platformy, no to PlayStation 5 to mniej więcej 38%, a Xboxy to mniej więcej 34%. No i to tyle, subskrybujcie kanał, trzymajcie się i cześć.